Super mega ważne. Sen Mamona. To nie jest obraźliwe, Kamgow, mam nadzieję, bo nie sprawdzałem wcześniej za dużo.
Mateusz Happy weź wstań. Ty masz w końcu ten.
Gramy.
Boże święty, daj spokój, widzu. Zobacz, ile mu się udało wbić w cały stream. A to jest z całego streama? Nie, trolujesz. Chociaż z 2-3 osoby powinny zarejestrować się. 3,5 godziny streama. Nie no, nie wierzę, nie wierzę. I nie ogarniam, o co chodzi z tymi mapkami. Gdzie mutant? Ty, jest! Faktycznie! <laughs> Całkiem duży. Widzę go, widzę. Team Rock? Gdzie? A, jest też. A tu demonz o Diablo. Co mówi o Diablo?
Co to za nudy są, tfu, kurwa, tfu. Nudy, nudy!
Dawid Jasper je masło, 300 wyświetleń. Wygląda na bezpieczny filmik raczej. Aż mi się przypomniało, jak Krzysztof Cebulę, jak jabłko zajadał. Jaki dzisiaj rozkład jazdy? Jazda z kurwami. Kurde, jakieś czerwone stygmaty mi zaczynają wyskakiwać na ciele. Nie wiem, czy to widać. A czasami mam takie wylewy, że siedzę normalnie, nic nie robię, nie jestem zmęczony i nagle całe ciało, na przykład klatka zaczyna się taka, tak jakby coś spod skóry chciało wyjść i całe czerwone takie i zaczyna palić to. I na rękach to mam, na klatce i zaczyna palić, tak jakby coś chciało wyjść z wewnątrz. To nie demon, to nie demon. This website provides a horror experience. Ale wiadomo, że nie ma co kusić losu takimi rzeczami. A tu można duszę sprzedać. Consent to selling your soul, enter without selling your soul. Co to za gówno? Nie, nie. <laughs> Możecie sobie pograć i sami w domowym zaciszu. Nic nie będę pisał do tej tabliczki. Chyba Labs idzie w odstawkę. Powraca Stream Elements. Po 3-4 latach na dobrą sprawę.
Nie! Kurwa!
Boże święty, ale traumatyczne w sumie przeżycie, sobie tak myślę. W sensie z perspektywy osoby trzeciej może to i śmiechowo wygląda, ale kurde. On się zanurzył tam pod tą barką.
Patryk, kurwa! Ja pierdolę! Patryk!
<laughs> Boże święty. Chryste, przeraża. Wydaje mi się, że nieubłaganymi krokami nadchodzi calutki stream z League Legend, bo muszę się wyżyć na tej gówno grze. Dzięki Liga to Gigasyf. Pamiętaj, że support Azir dalej dostępny. Jankos, proste pytanie. Pikniesz ładnie Yuumi i będziesz mnie kotkiem supportował? Nie? Jak to nie? A Azirem? Azirem tak? To dawaj. Pomocy, nie skaczcie! Nie! Kurwa! Jak zwykle. Sam. Nie wiem, czy jest gniazdo. Nieistotne to jest. Jest. Wyobraź sobie skalę problemów światowych. Cały syf, co się dzieje na świecie. Wasze problemy, moje, nie wiem, czegokolwiek. I pośród tego wszystkiego jakiś pojedynczy placek łysy na głowie. Kogo to kurwa obchodzi? To jest nieistotne. Ileż można to twałkować, no. Potencjalny oczywiście placek. Ta boli opór, strasznie boli. Nie no, ja ogólnie to mam wyjebane. I teraz 12 minut by trzeba <laughs> o tym porozmawiać, a mi się po prostu nie chce. O! O nie.
Ujść, kurwa! Nie mogę, no idź, chodźmy nexta. Janko stroluje, nie da się grać z nim. Taka prawda. Ktoś troluje, nie wiem kto. Parker, sytuacja wygląda tak. Level 2 niszczymy. W dobrym miejscu lane, szczerze. Bo tam był taki, że pachniało Lee Sinem trochę. Ty, kolego. No nie no. Heala spaliłem jeszcze na ciebie. No tak ładnie last hitki mi szły. Nie, nie pomogę wam. Dariusz stopa. Siemanko. Znaczy my na Dariusza problem jest taki, że on fleszuje. Znaczy ja mam erkę na niego, nie? No i siemano. Jak ja mam grać? Head jest ten Dariusz? Oj, oj. Nie wiedziałem, że aż tak w sumie. W miałem. Kurwa, nie mogę mu nic zrobić, no! Ja go atakuję cały fight, mu pół HP nie spada. Ja pierdolę. No nie wiem, no. 71 tysięcy, więcej niż 4 osoby z teamu chyba. <laughs> Dzisiaj była walka Pasza-Dubiel. Całego Facebooka mam zaspamowanego w tej walce. Pasza, walka, wpiszę w Google, zobaczymy. Dubiel udusił Paszę i tyle w temacie. No chwycił go za gardziel mocno. Nie wiem, pojebanie to wygląda. Ale pachę ma Tanila? Jezus Maria, wygłodniały chyba jesteś, widzu. Nawet mi, a mam dziwny umysł, przez myśl nie przeszło coś takiego, przysięgam. Nawet nie zaświtało nic. Fetysz pach? Nie no, to akurat nie dziwne. W sensie tyle pojebanych rzeczy jest na świecie, że stary, jak ludzie googlują rzeczy związane ze zwierzęćmi, a ty się dziwisz, że ktoś ma fetysz pach? Kolego, oho, demonz najebany do mammona pisze. <laughs> Kiedyś się trzeba pogodzić, no. Już można się złościć o gówno. Strafił mnie ten stun. I tak! Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Chciałem S dodżować moim i powiem, nie trafił. Co to? Super pilne legless.
Mamon! Legles! Zapraszam, Legles!
Ja pierdolę. Nic dobrego nie wyjdzie z tego, mam wrażenie.
Gdzie jest mammon? Piszę do niego, poczekaj. Piszę do mamona.
Chyba się źle ta konwersacja skończyła. Co to jest? Mammon napisał do demonza, wypierdalaj. <laughs> A skąd macie tego screena? Pokazał na streamie, czy co? <laughs> Jest. Ale oni chyba tak żartobliwie tam, w sensie Mammon mu pisze wpierdalaj, a ten mu pierdol się. Chyba żartobliwie, czy nie? Nie wiem. Ciężko rozpoznać, przyznam. Żyjemy! Dobra, chyba cofka. Zrób coś! A, kurwa, proszę traf! Nie!
Jezu! Prawie. No jak są jakieś rzeczy do przegadania, to alkohol zazwyczaj nie pomaga w wyjaśnieniu tego, wydaje mi się. Trzeba delikatnie słowa dobierać. Czemu on idzie lać do kibla z kamerką? Co to kurwa jest?
Uważaj, bo
Ja pierdolę. <laughs> Ale jak ja mam ratować widzowie? On nie ma 15 lat, jest starszy ode mnie. On ma ile? 30? Nie wiem, no co no. Ale jak mam uratować? To też jego decyzja, że chce alkoholu popić. No co ja będę rodzice mi mówił, nie, nie pij, odłóż? No kurde. Chcę, no to niech pije, no. Patrz, co dziewczyna demonza pisze. Co pisze? 32-latek, co nie umie pić. <laughs> Jezus. Boże święty. Nie no, bez przesady. Co takiego odjebał na dobrą sprawę? Nic. Bez przesady też. Demonz oszalał. A bo on z tymi dziewuchami gada cały czas. Ja pierniczę. No, jak ma taką potrzebę, no to co zrobisz? Chyba nic. Nie no, chyba Ania by się zezłościła, jakby telefon do Asi był. Żeby mu nikt tego pomysłu nie podsunął, bo to akurat złe może być dość. Co to za screenek Kamgow? <laughs> Jezu. Nie rozjebałem związku nikomu. Po prostu se siedzę i gram. Jak mogłem coś rozjebać?
Wituch, a ty nigdy nie miałeś takiej sytuacji, że przez alkohol niszczyles siebie.
Tak?
Marach potrzebuje twojej pomocy, wejdź do niego i uratuj go. Sat sat Jasper sat Jasper sat Jasper.
Nie no, słuchaj, on już ma obok siebie osobę, która mówi mu stop, bo jego dziewczyna mówi mu stop, a on nie chce, no to jak nie chce i wiem o tym, że nie chce, nie będę na siłę mówił, żeby zakończył. No jest dorosły, kurde. Poza tym co on robi? No gada z dziewczynami. No kurde, to nie koniec świata, wydaje mi się. Znaczy no, może koniec związku, <laughs> ale świata raczej nie. Ja się ich pyta, czy są ogolone, co? Jak to? <laughs> Boże święty. Zaraz będzie próbował wyłudzić za darmo dostęp do OnlyFansa. A ja nie dostaję pieniędzy od Riotu. Wiesz, co ja dostałem od Riotu? 5 lat temu, jak graliśmy teamem Skałą, to po skinku dostaliśmy.
A bluzę kurwa to od kogo dostałeś?
Od Riotu też, no. To nie jest powód, dlaczego się gra w grę. Nie wsadzam w grę 300-400 godzin, żeby bluzę dostać. Dzięki Klafli, ty 15 minut temu. Oj, jesteś jeszcze Klafli? Przepraszam. Witam, dziękuję. A jak sytuacja wygląda? A, Demon Streama wyłączył. 33 minuty temu. A jeszcze im hosta dał. <laughs> Oj, Ania będzie zadowolona. Co jest? <laughs> Wyczeźwiałeś już demonik, czy jeszcze troszkę? XN poddymia do demonza. A to drama jest? Nie wiem, no jak dla mnie się nic takiego nie wydarzyło złego. No oprócz, nie wnikam w prywatne relacje tam, ale tak to co no. Popił z alkoholu, pogadał z jakimiś paniami, no i co? No i jest jak jest, no co. Śpiewaj, nie znam tego. Z wiboskich piosenek to oglądałem 2 sezony tego. Słuchaj, głupie to anime i proszę nie oglądać, ale był motyw o hazardzie, to oglądałem. Kaji Ultimate Survivor o hazardzie sprawdź. A są tam... A, to chłop główny bohater. Nie, to chuj.
To nie oglądam <laughs> tego. Nie walę do 2D, no. Bym się przyznał. Nie no, przyznałby się. Do lekarza bym poszedł w pierwszej kolejności, zanim bym się przyznał. Szczerze ten pseudonim, nie chcę go wymawiać, bo nie chcę nikogo obrażać, ale to brzmi jak, nie wiem czy kojarzycie, są takie, nie wiem jak się to zwie, Strength Warsy? Na YouTubie jest kanał, gdzie chłopy w jakichś maskach pod jakimiś pseudonimami podnoszą różne ciężary i tam był chyba taki łysy pan i on chyba się Faceless nazywał. Jeden z mocnych ciężarowców mógłby być z taką ksywą. I na klatę by dużo wyciskał na przykład. Legles to ten Władców Pierścieni? Nie, to Legolas był. Pomyliłeś. Legolas. Czat w grze? Co? To chwila, za chwilę wejdę. Gdzie? A, Twitch TV mammon, zapraszam. <laughs> Wejdź, wejdź. Wait na strzał carry? That's right. A, Sylesa wziął. No nie, no tak się nie da. Tak się nie da z takimi pikami. Jaki to ma sens? Kondomy snajpiące na bocie? No to nie zadziała mój plan już. Bo bym zrobił tak. Flashnąłbym na blue i zestakował blue buffa. Jak będzie low HP. Kradniemy to blue. Ty nie robią tego, ale nie ma sensu tego robić. Oni wiedzą. Kurwiaki, już im ignora daję. Oni wiedzą. O chuj, martwi jesteśmy. Nie chcesz się poświęcić? Dobra, chyba żyjemy. Git. Wesołej gry parkę życzę. O wykryci. Uwaga! Dobra, już, już, już. Bez flesza. Jezus Maria, jaki ten świat dziwny jest. Cristiano Ronaldo siwy włos na głowie wyskoczył. Facebook oskrinowany cały, że siwy włos i że się starzeje. No kto by pomyślał? Jezus Maria. Jeszcze brakuje infa, że dziś srakę ostrą z rana miał. Albo czegoś bardziej intymnego. Dobra, Lulu Twitch. Już chociaż wygrajmy to, jak tak piknęliśmy. Ti, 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 ti.
Każdy się skurwi dla paru widzów, tylko jestem jedyny, który kurwa bez kitu siedzi i nie robi takich rzeczy.
To o was, nie o mnie.
To w dupie i wszystko ma to w dupie i po prostu trzeba samemu takie sprawy kurwa widzę, że załatwiać. Po prostu kurwa, chuj z tymi ludźmi wszystkimi.
A w sumie to zerknąłem wczoraj czy tam przedwczoraj na Discorda. Patrzę, a mam bloka <laughs> u Mamona. Nie wiem za co, bo nie gadałem z nim chyba z 2 miesiące, ale dostałem bloka. Taki prezent.
W życiu kurwa, a ten kurwa już trzeci czy czwarty raz najebany kurwa. Stary, jak ty nie umiesz pić, to ty nie pij, bo ty kurwa koleżku. A, się w co nieważne.
<laughs> No to chyba było, że kolaszków sprzeda przez przypadek pod wpływem, czy nie, nie wiem.
Się w co nieważne. Ziomu, to, że ktoś pije i się tak zachowuje, to nie jest argument. Ja nie wiem, mogę się nachać, chuj wie co zrobić, a nie powiem na kogoś, kto jest w porządku, kurwa, w stosunku do mnie nawet złej słowa. Widzę, że dupa go cały czas o coś bolała.
Dzięki, Marchlak.
Mi już wcześniej coś ludzie mówili, ja się nie dziwię, że
Czyli wychodzi na to, że demonik tak nazwał Mamona, bo go bolała dupa, że Mamon sukces odniósł. Chyba to tak widzę.
te donaty to wszystko, kurwa, przecież oni kiedyś na początku się kurwa wkurwili, ale przecież oni powiedzieli, że to on robił. Przecież on im kazał to, kurwa, ale przecież masz klipę, kurwa, nawet.
Co kurwa? Demonik kazał wysłać złe donaty hejterskie na Mamona? Jakoś nie wierzę, <laughs> żeby demonz mógł to zrobić. A no była tam akcja, że przecież boty z Szkajpura <laughs> i że Szkajpur nasyłał tego, ale wątpię, żeby demonz kazał. Nie wiem. Chyba że to jest budowanie konfliktu pod Fame MMA i takie wytyczne dostał od Boxdeala Mamon i demonz, żeby podkręcić trochę. Nie wiem. Kiedyś się grało na Navi, teraz się gra na Goldzie 3, tu bota.
<laughs> Teraz się gra na Dawida 12.
<laughs> No i na obciągatora stopa.
Tak się przeskalowało.
O chuj.
No cóż no. Wiek nie służy. Zupgrade'owany overlay. Podoba mi się, taki prosty. Patrzcie. No nie ma tu zbyt wiele rzeczy, ale kto powiedział, że ma być nasrane wszystkiego. No. I by było bez tych useless napisów. Fajne? To mi się podoba. Ja nie wiem, czy ja nie muszę ze dwu na chwilę. No bo mama tam śpi w salonie i mi pisze, że nie wie, czy uśnie, bo taki smród od śmieci jest.
<laughs> Kurwa.
No. A ja nie czułem. No ja wymieniam, mówię. Raz na dzień, raz na 2 dni. Zależy jak jest. No, ale już można grać. Nie wywalam przez balkon. Zaraz je wyniosę na balkon, bo nie zdążę wyrzucić, to chociaż niech się wietrzą. Tylko nie wiem jak sąsiedzi.
Wiem, czy to siądzie, ten Ignite? O Jezus, kochany.
Mam ją chyba.
Aaaa! Nie, co ty zrobiłeś? Jasny chuj, czemu się nie ruszasz? Przecież jestem na tobie, mogę zdechnąć, ty, co jest?
Nie wiem, nie wiem. No myślałem, że ją zabijemy szczerze. No nie zabiliśmy, kurwa no. Wiesz, że Wardęga wyższe rangi niż my wbił? Platynę wbił.
Miałem 6-7 placementy, a potem zaczęliśmy grać duo. <laughs>
O, i tam na bocie.
No.
No i pięknie, koniec gry.
Ja.
O kurwa, ty.
O kurwa ty! No koniec gry, <laughs> skończyli nas. <laughs> O chuj.
Niezła Ksaja, koniec gry. Nie wiem, za mocna Ksaja. Najebała nas. Jaka szansa, że zostanę mediatorem kłótni w ekipie i całe trio zagra na mapie Bind w pewnej fajnej grze? Szczerze to żadna, bo mi nie zależy na zgodzie. Jakby po co? Niech każdy sobie obierze ścieżki, które lubi, które chce i tyle. Czemu mam kogokolwiek godzić, jak ktoś nie ma na to ochotu? Wyjebane. Spadam, dziękuję za wieczór, popołudnie i część nocy. Uciekam. Papa, dobranoc, trzymajcie się, do następnego razu. Papa.